Dzień dobry Państwu, witamy w drugim śniadaniu przy kawie. Anna Woldańska, Michał Drzewicz.
Witam serdecznie.
Naszym gościem jest dzisiaj trener Akademii Uwodzenia, Jędrzej Stępień.
Witam.
Witamy serdecznie. Masz dziewczynę?
<laughs> Mam dziewczynę, czy jestem w związku? Bo to jest różnica.
Jesteś w związku?
W związku nie. Natomiast jeżeli chodzi o dziewczyny, to tak.
Bo tak sobie pomyślałam, że skoro jesteś zawodowym uwodzicielem, to twój związek powinien być idealny.
Mhm.
Jest tak?
Idealne, no to zależy, jaką osobę spotkam. Jeżeli jest taka dziewczyna, która rzeczywiście tak mnie zauroczy, że chcę być z nią na dłużej, to owszem, mam wtedy jakiś dłuższy związek. Natomiast nigdy nie zakładam, co z tego wyniknie, tak? Bardziej wolę jakby ją poznać i zobaczyć, co z tego wszystkiego będzie. Natomiast to jakby to, że jestem uwodzicielem, nie oznacza, że muszę być jakby w długiej relacji, tak? Jeżeli pewne rzeczy w życiu się układają w taki, a nie inny sposób, no to można być z kilkoma dziewczynami, tylko też ważne, żeby one o tym wiedziały, żeby nie było takiej sytuacji, że nagle będę musiał uciekać.
Z kilkoma, słyszysz go?
Była taka sytuacja, że spotykałeś się z kilkoma dziewczynami naraz i one o tym wiedziały i nie miały w ogóle nic przeciwko temu?
Tak. Mhm. Jak najbardziej.
Nieźle.
<laughs>
Jak uwiodłeś swoją dziewczynę?
Która?
<laughs> Zacznijmy od tej pierwszej.
Od pierwszej? To dawno było. Pierwsza dziewczyna to było jakieś 16 lat temu. Poznałem ją na imprezie, rozmawialiśmy sobie, też był pewnie jakiś alkohol, bo to były bardzo takie młode czasy.
16 lat temu, alkohol, no no. <laughs>
<laughs> No i w taki sposób rozmawialiśmy na imprezie, potańczyliśmy, później umówiliśmy się na randkę i spotykaliśmy się przez jakiś czas.
A jak podrywasz dziewczynę tak w prywatnych relacjach, to stosujesz te swoje triki?
Mhm. Czy ja już czasami nie wiem, czy je stosuję, czy nie, bo to wchodzi trochę w krew w taki sposób, że jest to w jakiś sposób naturalne, tak? To, czego my uczymy w naszej szkole, to żeby swoją osobowość, czyli to, jak się zachowujemy, łączyć z jakimiś umiejętnościami, bardziej z tym, żeby być otwartym i pewnym siebie i rozmawiać tak, żeby zainteresować sobą i słuchać przede wszystkim dziewczyny, z którą jesteśmy.
Mhm.
No i to wtedy tak najlepiej się łączy.
Panowie mają z tym problem często.
Ja bym cię słuchał, nie naprawdę.
<laughs> Zapraszam do nas na szkolenie.
Zadam w takim razie pytanie, jak uwieść kobietę?
Jak uwieść kobietę? Przede wszystkim będąc sobą, bo to jest najważniejsze. Jeżeli będziemy udawać kogoś, kim nie jesteśmy, czyli nie wiem, faceta, który zwiedził cały świat, jest super przebojowy, a tak naprawdę jesteśmy zamknięci, skryci, trzęsiemy się, jak dziewczyna do nas podchodzi albo w ogóle rozmawiamy z nią, to jest to nienaturalne, a jeżeli nawet facet jest nieśmiały i powie o tym wprost, natomiast no, potrafi przełamać się i podejść do dziewczyny i z nią porozmawiać, powiedzieć, że po prostu, słuchaj, jestem nieśmiałym facetem, ale zobaczyłem cię i chciałbym cię poznać, bo wydajesz mi się interesująca i zapraszam cię na kawę. To jest o wiele bardziej prawdziwe w stosunku do tego, jacy my jesteśmy, no i dla tej dziewczyny bardziej będzie ją to uwodziło jako naturalne zachowanie.
Zgadzam się z tym w 100%.
A jacy mężczyźni najczęściej do was przychodzą? Nieśmiali, przebojowi?
Mhm.
Jak to jest?
Do nas przychodzą różni mężczyźni. Najwięcej jest oczywiście tych, którzy mają jakieś problemy, coś im w związku nie wyszło albo w ogóle nigdy nie mieli dziewczyny. Natomiast są też mężczyźni, nazwijmy ich przebojowi albo bardzo przystojni. Mieliśmy też modeli, którzy mają problem trochę z czym innym, ponieważ kobiety ich tak trochę szufladkują jako osoby, które mają mnóstwo dziewczyn, mnóstwo kobiet i boją się takich facetów, więc oni też mają problem i tak naprawdę ci, którzy przychodzą i na przykład są nieśmiali albo mają jakieś kompleksy związane ze swoją fizycznością, jak widzą takiego faceta, zastanawiają się, co taki koleś tutaj robi. No i okazuje się, że po dłuższej rozmowie jest tak, że oni też mają jakieś swoje problemy, więc nie można generalizować. Natomiast owszem, najwięcej jest facetów, którzy mają jakiś problem, przede wszystkim z nieśmiałością i pewnością siebie.
Ciebie też się boją?
Nie się boją? Nie wiem, trzeba było się ich spytać. <laughs> Pewnie na początku tak, bo robimy dużo różnych takich rzeczy, które są bardzo śmieszne, czasami może są dziwne.
Na przykład?
No, robimy takie podejścia na przykład w centrum handlowym, czy na ulicy, albo w klubie, gdzie oni mają zrobić coś głupiego, śmiesznego w taki sposób, żeby raz zaskoczyć dziewczynę, czy tam kobietę, z którą rozmawiają, a z drugiej strony jakby to zadanie ma na celu pozbycie się jakiegoś stresu, który tam w nich w środku jest, bo wiadomo, jak robimy coś pierwszy raz, to jest to bardzo ciężkie i ludzie zbyt mocno myślą o tym, co mają zrobić, zamiast po prostu wyluzować i porozmawiać sobie w naturalny sposób, no więc mają czasami jakieś dziwne zadania, które muszą zrobić, typu, nie wiem, żartowanie bardziej siebie niż dziewczynę.
Mhm.
W którym, nie wiem, poznają jakąś kobietę typu, nie wiem, jakaś galeria handlowa, pytają się, gdzie jest ta galeria, albo podchodzą i mówią, że dzisiaj nie śmierdzą mi nogi. Jakby to nie ma znaczenia, jak głupie to jest, bardziej chodzi o to, żeby zmienić ich stan w środku. No a czasami są tacy chłopcy czy faceci, bo to różny przedział wiekowy jest, którzy mają takiego stresa, że dostają zadanie i mają podejść na przykład do 10 ładnych dziewczyn i spytać się o godzinę i to też jest dla nich wyzwanie. Ostatnio miałem takiego...
No właśnie, mi najczęściej panowie w jakim wieku do was przychodzą?
Mhm. Nie ma reguły.
Nie ma.
Miałem człowieka, który miał 50 lat i uczyłem 18-latków. Czasami jest taki przedział powiedzmy około 30, jest bardzo częsty.
Mhm.
Ostatnio mieliśmy na przykład szkolenie studenckie, gdzie przedział wiekowy był 20-24. Czasami są panowie po 40, nie ma jakby takiej reguły. Natomiast często jakby branża, z której oni pochodzą, się powtarza, jeśli chodzi już o osoby, które pracują. No są to informatycy, branża IT, ponieważ no, osoby, które siedzą cały czas przy komputerze, walczą tam z klawiaturą i mają mały kontakt w ogóle z ludźmi, to tym bardziej mają ciężko, żeby poznać jakieś dziewczyny, a portale randkowe no nie zawsze spełniają swoje zadania.
Można u was złożyć reklamację?
Czy złożyć pytanie na co?
Na nieskuteczność metod.
<laughs> Znaczy, nie, to...
To tak jakby złożyła na, wiesz, reklamację na wyższą uczelnię, jako magister, że nie możesz znaleźć pracy.
Tak.
No wiem, ale pytam się, czy zdarzają ci się tacy śmiałkowie?
Znaczy, nie zdarzyło się, czy są może osoby, które potrzebują dłużej czasu, żeby te wszystkie rzeczy, których się uczą, zaczęły z nich korzystać. Natomiast szkolenie polega na tym, że od razu są zajęcia praktyczne, więc od razu mamy ileś tam podejść, rozmów z dziewczynami, chłopaki umawiają się na kawę, biorą numer telefonu, uczą się, jak rozmawiać z tymi dziewczynami. Jak jesteśmy w klubie, to przede wszystkim uczą się, jak się bawić i pokazywać sobą, że jest się fajną osobą, która bawi się na trzeźwo, nie potrzebuje alkoholu do tego, żeby poznać dziewczynę i nie musi jej postawić drinka, bo tak naprawdę wystarczy fajnie porozmawiać i być wesołą osobą, która fajnie się bawi i można poznać fajną, fajną dziewczynę, z którą spędzić można, nie wiem, pół wieczoru w klubie czy cały, a później spotkać się na kawie i dalej się poznawać. Więc czy nie było osoby, która by miała jakieś zażalenia, czy przyszła z reklamacją. Natomiast my też bazujemy na tym, że dla nas jest najważniejsza opinia kursantów, więc czasami zapraszam na stronę.
Jakie są te opinie? Głównie.
<laughs> Są bardzo dobre. Z częścią tych osób utrzymuję kontakt, są jakimiś tam moimi znajomymi, organizujemy sobie jakieś wyjazdy, czy wybieramy się, nazwijmy to, na podrywanie gdzieś tam na mieście, albo ćwiczymy jakieś rzeczy. I to bardziej na relacjach z tymi osobami opieram jakby to, jak nasza szkoła jest skuteczna. Tak? Jeżeli ktoś ma jakiś problem, to był na szkoleniu, zawsze może do mnie zadzwonić, napisać SMS-a albo maila. Ja chętnie tej osobie pomogę, albo nawet się spotkam, porozmawiamy sobie, dam mu jakieś jedno, drugie, trzecie zadanie, żeby przełamał te swoje jakieś tam opory i idzie wtedy do przodu. Natomiast podstawowe pytanie, czego taka osoba oczekuje, bo są osoby, które chcą mieć na przykład stały związek, są tacy, którzy chcieliby w ogóle mieć dziewczynę.
A częściej zdarzają się takie, które przychodzą, żeby mieć stały związek, czy raczej flirt?
Mhm. Tak, jeżeli jest osoba, która nigdy nie miała dziewczyny, no to wiadomo, że dla niej jest jakby dużą barierą to, żeby w ogóle poznać, czyli nauczenie się rozmawiania z dziewczyną, to jak przeprowadzić fajną randkę, w jaki sposób pokazać jej, że rzeczywiście jest się kimś wyjątkowym i ma się coś fajnego w swoim życiu, a nie tylko jestem facetem, który jest lepiej, gorzej ubrany albo potrafi, nie wiem, coś fajnego powiedzieć. I dużo jest takich mężczyzn, którzy mają rzeczywiście opory z tym, żeby poznać kobietę i dla nich jest istotne to, żeby w ogóle zacząć chodzić na te randki. Natomiast są też ludzie, którzy przychodzą po nieudanych związkach, są faceci, którzy chcą jakąś tam dziewczynę, którą znają od jakiegoś czasu, poderwać i chcą z nią jakąś relację stworzyć. Są małżeństwa, na których byłem. Są też dzieci kursantów, więc czasami mamy drugie pokolenie.
Jak to? Dzieci do was przychodzą?
<laughs> Znaczy dzieci do nas nie przychodzą, natomiast zdarza się tak, że facet, który przyszedł, na przykład był po rozwodzie, miał tam jakieś swoje problemy, poukładał sobie to życie, no i syn, który już dorastał w wieku na przykład, nie wiem, 19-20 lat, też do nas trafia, żeby pomóc mu w pewnych rzeczach, ponieważ no, w Polsce mamy trochę problem z takim wzorcem ojca, czyli osoby, która pokaże swojemu dziecku, w jaki sposób no, zacząć żyć jako mężczyzna.
W ten sposób.
Za dużo jest, nazwijmy to mamy, w tych wszystkich relacjach i kiedyś tak było, że jak chłopiec miał 9-10 lat, to przychodził spod opieki mamy do swojego taty, no i razem, nie wiem, chodzili oglądać mecze, spotykali się gdzieś w jakichś miejscach, uprawiali sport, grzebali przy samochodzie, czy tak jak kiedyś były plemiona i chłopcy byli zabierani, jak polować. No i to jest zupełnie wtedy inny mężczyzna, który jest bardziej pewny siebie, ma wzorzec jakby tego, jak się zachowywać, potrafi być wesoły, potrafi w jakiś sposób jakby nie traktować też siebie tak bardzo poważnie, bo facet, który podchodzi do dziewczyny, jest spięty i tak naprawdę myśli, że on jest na przykład prezesem jakiejś firmy i teraz głupio się czuje, to co z tego wyniknie zazwyczaj jest śmiesznie.
Oj, nic z tego nie będzie.
Natomiast jeżeli on potrafi to wyłączyć w sobie i rzeczywiście bawić się swoim życiem i odkryć sobie rzeczywiście takiego małego chłopca, który kiedyś wygłupiał się, rozrabiał, tak, wewnętrzne dziecko, to jest bardzo fajnie i można rzeczywiście zrobić więcej i trochę bardziej się rozwinąć.
<laughs> Wewnętrzne dziecko.
Bo najgorsze są takie stereotypy.
A wyobraźmy sobie taką sytuację, że jesteś zakochany i twój kursant <laughs> poderwał ci dziewczynę.
Mhm. Byłem.
Pogratulowałbyś mu skuteczności?
Jest pewna zasada. Uczymy chłopaków, że nie podrywamy dziewczyn, swoich kumpli, znajomych, ponieważ no, ingerujemy wtedy w jakieś relacje. Jeżeli chłopak poznaje dziewczynę, która rzeczywiście jest w związku, to są dwie opcje. Albo ona będzie zainteresowana z tego względu, że ten związek u niej nie jest do końca idealny, nie spełnia jakby pewnych jej kryterii, natomiast jest facetem z jakiegoś tam powodu i wówczas pozwoli sobie na wejście w relację z nową osobą. Natomiast jeżeli jest zakochana, to sobie nie pozwoli na takie rzeczy.
Ale załóżmy, że taka sytuacja miałaby miejsce.
Mhm.
Co wtedy?
Tak.
Pogratulowałbyś?
Pogratulowałbym? No, jeżeli uczeń przerost mistrza, to pewnie bym pogratulował. Natomiast pytanie odnośnie tego, jaka jest ta dziewczyna, tak? Jeżeli jest ze mną w związku i widać, czego się jej tam brakuje. Faceci, którzy przychodzą i pytają się, dlaczego dziewczyna mnie zostawiła? Mówię, słuchaj, dlatego zostawiła, bo nie dawałaś jej tego, co powinieneś. Więc jeżeli ja bym jakby nie dawał tej swojej wybrance tego, co ona potrzebuje od związku, czego ode mnie chce, no to też jakby było to dla niej naturalne, że jeżeli spotkała faceta, który jest fajniejszy, to on ją bardziej zainteresował. No.
<laughs> Michał, miałbyś problem ze zrobieniem czegoś głupiego? Tak jak tutaj panowie w centrum handlowym przykładowo?
Przypomnij sobie, ile już się znamy, ile rzeczy głupich już zrobiłem przez ten krótki okres.
Rozumiem, czyli nie miałbyś problemu.
Już sam fakt, że cię przyjechałem z moim stanem zdrowia nie jest do końca normalny, więc tym się w ogóle nie przejmuj, jeżeli chodzi o głupie rzeczy.
Mhm.
Ale najważniejsze, że jesteś, cieszymy się, doceniamy. To jest taki pracuś. Mam teraz do ciebie pytanie trochę z innej bajki.
Mhm.
Wierzysz we wróżby?
Czy wierzę we wróżby? Nie.
Nie wierzysz. To co tu robisz?
Co tu
<laughs>